Halo, co tam? Uwaga, uwaga, jakiś, jakaś osoba dostała pistoletem. Ma dwadzieścia dwa lata, musimy szybko pojechać. Okej, okay, um, gdzie to stał? No, to stał dupę, tak troszkę, no, na nogę. Ale na szpital na pewno to uda się. No to szpital na lepszy piesek. No, piesek na lepszy na szpital. No, to ja cieszę się. Mm. Okej. Jesteśmy. A dlaczego? Nieważne. Chodź. Jesteśmy. Okej. Okay. Na, na chyba jakie piętro? A na faltę chyba tak myślę. Jezu, pracujesz tu dwadzieścia... Po coś tam. Ty tutaj pracujesz dwadzieścia pięć lat, a nie wiesz na jakie piętro? No i co? Kiedy ta osoba ma mniej lat od ciebie? A. No. Co? Jezu, musimy usnąć jego. Hmm. Dobra, zasnął. Chwila. Zasnął. Okej. Zobaczycie, jak powiedziała. A tutaj <laughs> siku chcecie. Jezu, jak ona nie umie. Na pewno nie o trzeciej. No. Tutaj co za nas idzie. O, drzwi, bajka, bajka. Dobra, jakiś dzieciek tam siedzę. No to jedziemy na piętrze. O, hej. Okej, mamy tutaj pacjenta. Dobra, może stań? No. Usnąłem przed chwilą jego. A ty usnąłem z jego garażu? No. Jezu, milion testów nie te musimy. Okej, może się jakoś uda. A na ile? Tak dwa godziny? A, to git. Em, wiesz co? Um, Musimy coś robić. Co? Coś tam? O, to dla mnie? E, typie, wychodź. Co? Jestem chory? Nie, fitones naturowego. A. To co, co ja tutaj robię? Jak wyjść? No. Dobra, to nie on stanie tutaj, okej? Dobra. Okej, niech się teraz położy. Chodź tam. O ja, co tutaj no on. I połóż tu. Pi, pi. Hmm, dobra. Noga nie działa. Dupa to stała. No i tam inne takie rzeczy. Jak mózg został działać, nie wiem dlaczego. Chyba kiedy postrzelił, to się wyłączył. Hmm. No możliwe. A co? Nie. Dobra, to ja tutaj zostanę, a wy idźcie. Dobra. Widzącko. Dobra. Tu nas tutaj musimy tam. O, musimy szybko. Okej. Dobra, tu. Tutaj. Ej, pomóc wam? Nie, ja mówię. Dobra. Nie te godziny on będzie spać, to tak. Okej, chodźmy. To będzie godzinę spał, jak mówiłem. Okej. Halo, tu idziesz. Dobra, nie on śpi. A ty jego pilnuj, a ja... Miała. E, ale... Dobra. Dobra, zostanie. Nie, moinko, na kawałku krew. I na kilka dni zginie. Ha, ha, ha. Tak na serio jestem. O tak, jestem. Już wam pokazuję, czym jestem, ale dajcie suba i łapkę w górę, to wam pokazać. Macie? Dobra, nikomu szukam tą postać, ok? Mm.
Tak na serio jestem mordercą. <laughs> Poczekajcie. Ha, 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 ha. I to będzie koniec taty. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Nie. O nie! Szybko! Tak szybko ubieram cię! No ale się stałem. O, hej, hej chłopcze. Ja mam nogę leputą. Jak ja. A boli mnie. No, a ja idę dalej. Co to jest na miejscu? Czy to jest szpital? E, tak, to jest szpital. A. Dobra, już wyszło. Ha, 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 ha. O, o, obudziłeś się. Em, no więc, musisz... Ka, to musisz... Znaczy się nie to, poczekaj. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć. Dobra. E, musimy cię uśpić, czy zrobić jakiś lek. O, jakiś lek. Okej? Nie będzie problemu? Chyba nie. A to będą jakieś efekty uboczne jakieś tam? Nie, na pewno. Na pewno? Na pewno. <laughs> Ej, a kiedy był Mondelser? Miesiąc temu. Jezu. No, ale dobrze, ty te Mondelsa był złapany. No mega. Ciekawe, czy już pracuje, <laughs> hehe. Ja tak szybko wrócił? On zabił chyba jakieś pięćdziesiąt osób. Ym, no tak. Ale myślę, że na pewno wrócił kiedyś. Dobra, a musimy to bliżej ciebie, okej? No nie tak, tylko tak. Ja ci postawię, chodź. Dobra, okej. Hmm. A teraz już wysypiam. Hmm. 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 Dobra, on śpi, ale muszę uważać, że nikt mnie nie widział.
Widzowie, wiecie co? Uciekłem od więzienia. Tak! Uciekłem od więzienia i teraz nie jestem. Aha. Sezon drugi Mondelsy. O tak. A teraz jego chwila. Tą stronę. Haha. Teraz jak piszę tu, zginie na pięć dni. Na pięć dni nie będzie taty. Aha. Dobra, źle się czuję tym ubraniem. Post połowy, położę tutaj. Sezon drugi. O, Mondelsy. Jezus Chrystus. Nie mogę. Mm. Co panem jest? Eee, co ja powiem? Hmm. A. A! Nie, nie! Nie! Uuu. No i upadł. Ej, chwila, ty to był Mondelsa? A co ty to zrobił jemu? Hmm. Ja może będę czytać komentarze. Ej, napiszcie mi komentarzu, czy on coś jemu zrobił. To tu ja jemu racę. Tabletką. No. Dobra. A te Mondelsa? Jezu. A co to są na ubrania? Hmm. Dobra. Łodzę. Ja to na chłopca jest, ale może, może mi się uda. O, a ej. Uff, nie mogę coś się dychać. No, musiałam. Nie mogę, postawię tam, gdzie był. Ale co on zrobił? Kan... Kanał na... po oknie. Jezus Chrystus. Nie o coś mi pomoże. Dobra, idę do mojej pracy. A, na mały głos upadłem. Dobra, ubieram. E, coś się zirytuje. A może i do toalety. He. Dobrze, Fita zrobi. Okej. Jemy, jemy to. Dobra. E, wyjść.
Może ci to myjemy. Myjemy, myjemy. Dobra, już. Och, to dalej się źle To ja chyba śmieci. Mm, czy, mm, mm. Kiedy idę do łóżka, to chyba usnę. Mm, mm. Okej, ha, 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 ha. Na mały głos toś mnie złapał. Nie mogę. Nie mogę, ale głupcy jest co? Ja chyba raz umrę tak, tak śmieję, ha, ha. Ha, ha, nie mogę. Nie wiedzę. Okej, idę, idę. A co ty tu robisz? Um, no pracuję, ale ty już mi zmieniłeś zmianę. A kiedy? No, dziewięć godzin temu? E, co? To już wiem, dlaczego jego nie było. A ja idę dać jedzenie. Nie pić jedzenie jest mocniejsze niż taki fast. Tam, to to dałem jemu. O nie, dobra, lecę na dół. Okej, o nie, nie mam jedzenia. Zgubiło mi się. Mm, ja pójdę na dół. Dobra, mam mleczko, pij. No. A teraz zostawcie suba. Zostawcie suba. E, tak. Tak, jestem mordercą. Jaki suka mnie. Jestem mordercą. Uciekłem od więzienia. Teraz się zabiję. Nie, błagam. Pomocy. Do mojej pracy. Idź spanish. Pium. Ha, dostałem cię. Dobra. Eee. <laughs> Uważaj sobie.
Lepiej sobie nie nadzielaj. Mhm. O taki moje pupu. Dobra, idę na jemu jedzenie. Ambudzik. Ambudzik jemu kiedyś recytuję. Mega, mega, ale mega, mega pomoże. To lecimy tam. Ju! Dobra, jesteśmy, nie widziałem nawet. Idę, idę. Ej, źle się tu jest? No tak. Trzymaj, Tofi pomoże. Ja, tu jest się lepiej. No, moje jedzenie zawsze pomaga. Ha. He, he, he. Ja nie ten model, co mi tak się śmiałem, ty. Wziąłem raz, jaki, jaki model sobie ustawił tam. Nie mógł sobie bo, bo tak podać ten lat. Nie no. Chwila, to znaczy ten model co jego zrobił. Ale będzie zyś, będzie zyś. Będzie zyś. Powiem wam inko, to kiedy będę tu wychodzić, to ja jego będę cały czas kikawką. Pium, pium. Mhm. Ha, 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 ha. Pa, pa.